Siemano, chodź, pokażę Ci, jak zrobić takie coś za pomocą tylko HTML-a i CSS-a. Zaczynamy od HTML-a. W HTML-u tworzymy sobie nieuporządkowaną listę UL i tworzymy w niej 6 znaczników LI o klasie cyfra, czyli piszemy sobie jeszcze kropka cyfra. I mamy już 6 znaczników LI z klasą cyfra. Tutaj sobie piszmy jakieś cyfry, raz, dwa, taka, taka. Dobra, mamy. I tutaj też sobie wrzucimy klasę, na przykład kod. Teraz będziemy przechodzić do CSS-a, więc musimy jeszcze go podlinkować w HTML-u, więc tutaj sobie piszemy link i wybieramy sobie tutaj naszego CSS-a. Więc odwołujemy się do body i ustawiamy sobie kolor tła na przykład na 000. Później ustawiamy kolor czcionki na FFF, czyli dajmy sobie kolor, dajmy sobie FFF. Ustalmy sobie jeszcze styl czcionki, czyli dajmy sobie font family, dajmy sobie Poppins i zróbmy sobie jeszcze, żeby się wyświetlało na środku, czyli piszemy sobie display grid i tutaj jeszcze poniżej dajemy sobie place items center. I ustalmy sobie minimalną wysokość, czyli min height, i dajmy sobie na przykład 600 pikseli. Teraz odwołujemy się do naszej klasy kod, czyli to jest ten większy kontener lista UL i dajmy sobie po prostu list style type, dajmy sobie none, czyli po prostu, żeby nie miało żadnych kwadracików, kółeczek, tylko żeby było puste, dajmy sobie display flex i dajmy sobie przerwę, czyli gap, dajmy sobie na przykład 10 pikseli. Teraz ustalamy kolor tła, dajmy sobie po prostu background color i dajmy sobie na przykład taki kolorek i zróbmy sobie jeszcze marginesy wewnętrzne, czyli padding i zróbmy sobie tak górny, dolny na 15 i lewy i prawy dajmy sobie na 25 i dajmy sobie jeszcze zaokrąglenie rogów na 15 pikseli. Tak się to na ten moment prezentuje. Musimy jeszcze dać style właśnie na te pojedyncze cyfry. Żeby się odwołać do cyfr, dajemy sobie kropka cyfra i dajmy sobie tak, rozmiar czcionki, czyli font size, ustawmy sobie na 50 pikseli. Ustawmy sobie marginesy wewnętrzne, czyli padding na 16 pikseli. Ustawmy sobie jeszcze filtr blur, dajmy sobie go na 16 pikseli. I ustawmy sobie jeszcze transition, czyli przejście pomiędzy animacją hovera, dajmy sobie na przykład tutaj na 0,8 sekundy. Dobra, już na stronie te cyfry są zamazane, teraz chcemy, że jak na nie najedziemy, to schodzi właśnie ten filtr blura. Najprościej to zrobić za pomocą hover, czyli piszemy sobie klasa cyfra i dajmy dwukropek hover i usuwamy wtedy filtr blura, czyli piszemy sobie filter, dajemy blur i tu dajemy po prostu 0 pikseli. Możemy jeszcze zrobić, że ta cyfra się trochę powiększa, czyli robimy sobie scale i dajmy sobie 150% i dajmy sobie jeszcze kursor i dajmy sobie na pointera. I to wszystko. Zapraszam Cię do obserwacji, komentarza i do polubienia tego filmiku.